Poseł powiedział, że my sobie zrażamy różne państwa Unii Europejskiej. Znaczy ja znam sposób, żeby sobie nie zrażać tych państw. Wtedy wiem, kiedy będą zadowoleni. No będą zadowoleni wtedy, kiedy Polska, tak jak ich kolonia, będzie wykonywała wszystko, co powiedzą. Znaczy kiedy Polska przyjmie uchodźców i będzie rozwiązywała ich problem, to wtedy będą zadowoleni i wtedy nie będziemy nikogo zrażali.
Panie ministrze, ale Frans Timmermans nic nie mówi o żadnych uchodźcach.
Ale tak naprawdę o to chodzi. To znaczy my miejmy świadomość, że Frans Timmermans realizuje politykę elit Unii Europejskiej. Ja wiadomo, że na czele tego wszystkiego stoi przecież Angela Merkel, jest tam najpotężniejsza i jej urzędnicy. Dlatego też między innymi pan Timmermans pełni tę swoją funkcję. No bez zgody Niemiec nie dałoby się tego zrobić. I to jest ta frustracja, ponieważ w Polsce jest już rząd, który nie tak jak kiedyś mówił, przyjmie każdą liczbę uchodźców i będzie rozwiązywał problemy niemieckie, tylko teraz jest rząd, który mówi nie, nie, nie. I dlaczego to się dzieje? Znaczy, ponieważ pan Timmermans charakteryzuje się taką, widać u niego już taką gigantyczną frustrację, jak u różnych elit europejskich. I są tego dwie podstawy. Pierwsza podstawa tej frustracji jest następująca. Mianowicie oni już zauważyli, że oni już nie rządzą w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej tak naprawdę rządzą uchodźcy, z którymi sobie w ogóle nie potrafią poradzić. Po drugie, i drugi fundament, tylko jedno zdanie, drugi fundament frustracji jest taki, że niestety czas pokazał, że to nie oni, a Polska miała rację, jeżeli chodzi o migrantów, ponieważ Polska się okazuje, że jest jednym z niewielu bezpiecznych państw Unii Europejskiej.
Panie ministrze, no ale...
I to jest prawdziwy powód tej wylewanej dla nas frustracji.
Panie ministrze, no...
Co jest dzisiaj najbardziej haniebne i co najbardziej ośmiesza Hannę Gronkiewicz-Waltz, dzisiaj główny beneficjent tych roszczeń, z którym my walczymy o to, żeby te roszczenia odzyskać, złożył wniosek o uchylenie tych decyzji reprywatyzacyjnej. To powinno zawstydzić panią prezydent. Powinna naprawdę aż schować się pod swoje biurko, widząc, że nawet beneficjent chce uchylenia decyzji.
Ale się nie chowa.
Panie ministrze, jeśli już chcecie wysyłać polski budżet do Berlina, to proponuję działać z dużo większym rozmachem. Możecie na przykład wysyłać Niemcom polską konstytucję do analizy, a potem treść polskich podręczników. Możecie w sposób właściwy, możecie sprawdzić, czy w sposób właściwy kończy się film Krzyżacy Aleksandra Forda, bądź powieść Mickiewicza Konrad Wallenrod. Możecie też powołać wspólny zespół polsko-niemiecki, wspólny zespół bokserski, tak, bardzo śmieszne, tak. Możecie też powołać wspólny zespół polsko-bokserski. Zresztą pierwsi rekruci z Niemiec przyjechali już 11 listopada.
To nie jest żadna tajemnica. Największe państwa, najważniejsi publicyści od lat mówią, że Donald Tusk zawdzięcza to stanowisko właśnie Niemcom. Też politycy niemieccy, przed chwilą widzieliśmy między innymi w materiale, wypowiadają się dobrze o Donaldzie Tusku. I teraz musimy sobie znaleźć trochę szerszą perspektywę i odpowiedzieć sobie, dlaczego tak się dzieje. Otóż Niemcy są profesjonalnym państwem, słyną z jednej z najlepszych dyplomacji na świecie, tak się mówi.
I skoro oni popierają Donalda Tuska, no to chyba nie robią tego przypadkowo. No dlaczego to robią? No robią to dlatego, ponieważ są przekonani, że Donald Tusk dobrze reprezentuje interesy Niemiec. Dlaczego? Ponieważ już mają doświadczenia i pomówmy o faktach.
Absurd, panie ministrze.
Za czasów, kiedy Donald Tusk był szefem Platformy Obywatelskiej, na przykład zlikwidowano polskie stocznie, na czym kto skorzystał?
To żałosne.
Skorzystały stocznie niemieckie. Prowadzono konsekwentną politykę dekarbonizacji Polski, czyli niszczono polski przemysł. Kto na tym zyskał? Zyskali Niemcy. Kwestia uchodźców. Platforma popierała każde kwoty.
Jeszcze o dziadku z Wehrmachtu proszę wspomnieć.
Platforma, ja panu nie przeszkadzałem.
Ale proszę wspomnieć o tym koniecznie.
Platforma popierała każde kwoty uchodźców, przynosząc je do Polski, rozwiązując w ten sposób czyje problemy Niemiec. To było za Donalda Tuska. I co najważniejsze, Donald Tusk popierał też sankcje finansowe dla Polski, co by oznaczało, gdyby wprowadzić te sankcje, co by oznaczało? Oznaczałoby, że polskie państwo musiałoby podnieść podatki. Prawdopodobnie, jeszcze jeżeli pan pozwoli, prawdopodobnie skończyć program 500+.
Panie pośle, ale to jest stanowisko całej Unii Europejskiej. Komisja Europejska tak mówi, a nie tylko Niemcy. No Timmermans nie jest przecież Niemcem.
No to tak, no ale jakby to prawda, że więcej państw Unii Europejskiej popiera Donalda Tuska, ale to o czym świadczy? Ale przede wszystkim Niemcy mają tutaj kluczowe znaczenie i ja się zgadzam, że Donald Tusk jest kandydatem niemieckim.
27.
I jeszcze chcę powiedzieć, gdyby te sankcje, które popiera Donald Tusk wobec Polski, się urzeczywistniły, nie wiem, czy nie musielibyśmy dojść do takiej sytuacji, że trzeba było na przykład obniżyć emerytury, prawda, w Polsce, czyli jakby to jest skandaliczne postępowanie, które nie miało swojego precedensu. I też, żeby było jasne, to nie jest tak, że jeżeli ktoś ma polski paszport, to znaczy, że jakby myśli o interesie polskim i trzeba go popierać. To nie jest jedyny wyznacznik.
Nie jest Polakiem?
Najważniejszy wyznacznik jest taki, żeby wybrać osobę, która będzie dbała o Polskę.
Żeby PiS go popierał. Tak.
To jest najważniejsze.
Adam.
Przyjdzie taki czas, że dostaniemy czerwoną kartkę, bez wątpienia. Taki czas przyjdzie, czy to będą te wybory, czy to będą kolejne, czy następne. Ale nie liczą się sondaże, każda partia odchodzi, liczy się dorobek, który zostawimy. I od kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządzi, to wartość spółek wzrosła tyle, ile mówiłem, 40 do 0.
Elity Unii Europejskiej są współodpowiedzialne za to, co wydarzyło się w Rimini, ponieważ gdyby nie fatalna polityka imigracyjna, to akurat tej tragedii dałoby się uniknąć. Akurat tej.